Tym razem będę otwierać piwo przy użyciu długopisu. A więc jak to ja robię? Po pierwsze, chwytam standardowo tuż pod szyjką za butelkę i o mój palec, ten wskazujący, będę zahaczać długopis. I będzie to coś takiego. Patrzcie. Zahaczam i podważam. O. O, jeszcze raz. Już psyknęło. O. Kapsel się wykrzywił. Dobrze jest. Raz. O. Coś dzisiaj kłopoty mam, ale poradzimy sobie. No, poradziliśmy sobie. Dziękuję.